Siema, w dzisiejszym filmie jedziemy właśnie oto tym tirem Iveco. Jedziemy z wapnem. Bierzemy wapno od takiego handlarza, co ma dużo tirów. No i pożyczyłem tira takiego akurat. No i jechałem dwieście pięćdziesiąt kilometrów chyba po wapno, ale kupiłem go bardzo tanio. Kupiłem czterdzieści pięć ton. No i więcej nie idzie go pocisnąć. osiemdziesiąt nie jedzie, pięćdziesiąt jak jedzie, to może ciężej niż czterdzieści pięć ton na takiej Iveco stare. Spróbujemy machnąć to auto tu. Nie wiem, czy... No udać się uda, żeby my tu nie zatoczyli. Dobra, udało się. Już będziemy hamować, bo tu słabe hamulce są w tym aucie. Jadymy sobie na hamulcu cały czas. Dobra, teraz dodamy gazu. Nie wiem, jak tam będę musiał wjechać, czy przez plac. Znaczy, żeby my się tam nie utopili, kaj. Jak będziemy na pole wjeżdżać. Jedzie auto. Kurczę. Tak środkiem drogi stoję, żeby tu wybrać. Dobra, niech jedzie. Tu zakręcony tu jakoś. No jakoś my się wjechali. Dobra, jedziemy na gospodarstwo. Tam gdzieś za stodołą wysypiemy to wapno. Kupiłem, no może trochę przesadziłem z tym wapniarką, kupiłem wapniarkę. Kukurydza już pięknie schodzi. Trzeba będzie dać prochu dzisiaj. Będzie trzeba. Dobra. Tu my się tu zmieścili, tutaj. Mm, tu będzie ciężko wjechać. Bo ja by że tu najlepiej jechał. Tu by było najlepiej, bo tam zaś nie wiem, czy też się zmieszczę, czy nie. A może się tu zmienię. A ja wykręcę. Tylko żeby na sam płot nie rzucił. A nie, tam mamy dużo miejsca. To tu przejadymy. Kaj by to wywalić. Kukurydzę nie chcę tego wywalać. Te kukurydza rośnie. To jest pytanie dopiero. Albo tu to wywalę, nie? Teraz kupiłem tanio, było to wapno. Później zaś jak będzie sezon, to zaś drogi będzie. Trochę trzeba po prostu jechać, ale to tam.
Tu spróbuję wcofać i tam go wysyć. Zobaczymy, tu nie zamoczymy. Tylko się tutaj lusterka muszę puścić. I jak tam jest, tu ciężko będzie wybrać. Kurczę, kukurydza się niszczy. Albo tak to zrobimy, że przelecimy tu i nie będzie trzeba cofać. I oby, że to wywalił tu, w tym miejscu. O, tu by że cofnął i tu by że to wywalił. Tu by chyba było dobre. Pomysł. Bo tu się ani niczym nie stopa, ani nic. A na polu to zaś omijać to. Tak się kukurydza jeszcze niszczy. Jakby tu cofnąć. Tak? No albo teraz cofamy. Bo zostawimy to takie. Ale ciekawe, czemu nie możemy wysypać. A jak cofniemy tu? A tu można, a tam nie można już. Ciekawe z czemu. To tu to wysypiemy. Zobaczymy, jak to można to. Tu No, tu trzeba się bardziej pokierować na tą stronę. No, bo się nam naczepek przechyliła. Tak bym to mogłem lepiej cofnąć. Dobra, niech już się tam ta kubka, a resztę tu się wysypie. Gdzie tu wysypać w tym miejscu? Bo to tak pięknie było wysypane, bo łopatami nie było trzeba wys... Ła, też nie idzie. A tu? Nikaj nie idzie. O, tu idzie. Idzie. Co też to jest, to tak że to nie idzie wysypać.
No jak zwykle farming, myślałem, że to będzie akcja na pięć minut. Zajmie jak zwykle tyle czasu, że... A tu będzie to szło wysypać w tym miejscu, jakby mnie tu cofnął. O, tu chyba idzie to wysypać. Mało. Wysypujemy, ale czemu to nie zlatuje? Czemu? O, wysypujemy to. Jak zwykle się też nie wysypuje. Czemu?